Jezu, Jezu, wznoszę ręce i gorące niosę prośby. Ufam Tobie, wierzę w Ciebie. Jesteś moją wielką chlubą. Proszę Ciebie więc pokornie, niechaj słońce cudnie świeci, niechaj sady opromienia, bo owoce lubią dzieci. Niechaj pyłkiem złoci kwiaty i w warkocze splata zboża. Niechaj łąki wciąż zieleni, niechaj rosa ziemię zwilża. Niechaj zrodzi wielkie plony. Nie zabraknie wtedy chleba. Każdy będzie uśmiechnięty. To uroku wszystkim doda. Powiększ Jezu moje serce, abym wszystkich w nim zmieściła, bo miłością chcę obdarzać, bo w niej przecież wielka siła. Wszak Twe serce, Jezu, płonie, kochasz wszystkich bezgranicznie. Nie przekreślasz wszak nikogo, chociaż nosisz ślad po włóczni. Kocham Ciebie sercem całym i za wszystko Ci dziękuję. Ufam Tobie, wierzę w Ciebie, miłosierdzie wszak serwujesz.